Witam wszystkich serdecznie i pozdrawiam tutaj Tomcio. Dzisiaj nagram króciutki filmik po prostu i chciałem wam coś opowiedzieć, bo pamiętacie, miałem przesadzać sosnę górską Orange Sun i miałem nagrać wam filmik i powiem tak, wydarzyło się takie coś, że nagrałem wam ten filmik, dzisiaj przesadzałem tą sosnę po południu, w południe tak naprawdę. Filmik około czterdziestu trzech minut trwał i na końcu wyskoczył mi komunikat, po prostu technologia wysiadła od słońca i filmik się nie zapisał. Także cały proces przesadzania nie zapisał się. Także yy, poczułem, yy, pracuję sobie tu przy drzewkach i po prostu poczułem, żeby nagrać wam krótki filmik i, i pokażę wam tą sosnę już przesadzoną i powiem wam parę słów o niej po prostu i tyle, no, żebyście znali postępy. A no, zaraz ją przyniosę, a po prostu wiecie, no tam stoi, tak tam gdzie na swoim miejscu. I zaraz przeniosę ją na stół, pokażę wam ją, powiem kilka słów po prostu króciutko w gwoli aktualizacji. I po prostu, no, technologia po prostu nie wytrzymała w starciu ze słońcem i już, no ale w, no cóż, trudno. I tak, ale będę przesadzał, wiecie, jeszcze tą ostatnią moją sosnę górską jednak teraz, niedługo na dniach, także postaram się to jakoś zrobić, żeby jakoś po południu, jak już nie będzie takiego ostrego słońca, żeby znowu kamerka po prostu nie odmówiła posłuszeństwa i nie, żeby zapisało się wideo. I tak, bo jednak stwierdziłem, że wszystkie mugo przesadzę teraz. Nie będę już z tą jedną czekał. Przesadzę ją i będę miał spokój, a bo w przyszłym, na wiosnę mam wszystkie jałowce do przesadzenia, sporo drzewek, także będę miał troszkę mniej pracy. I tak, wezmę tą sosnę na stół i pokażę wam ją po przesadzeniu i powiem wam kilka słów o niej. I już, moment. Spójrzcie proszę, przeniosłem sosnę na stół. Tak wygląda ta sosna. I no niestety, no, nie udało się. Znaczy udało się nagrać, ale na koniec nie zapisało mi filmika. No cóż, będę teraz bardziej zwracał uwagę na niektóre rzeczy. I tak, dlatego poczułem po prostu, pracuję sobie tutaj przy drzewku i poczułem, żeby nagrać krótki filmik z wyjaśnieniem. I pokażę wam ją, żebyście wiedzieli, znali postępy. Bo nagadałem się, prawie ponad czterdzieści minut był filmik, no i niestety <laughs> i tak. Przesadzałem tą sosnę i zmieniłem jej donicę, wiecie? Zobaczcie, zmieniło całkiem się wygląd tego drzewka i zrobiłem tak samo jak tam, z tamtymi sosnami. Zmniejszyłem jej bryłę korzeniową, mało co korzonków było trochę. Mam gdzieś zdjęcie, to może na, na fanpage'u kiedy wrzucę przy następnej okazji, ile z tej sosny, troszeczkę po prostu. I jak najwięcej ziemi organicznej jej wyciągnąłem, bo ona była tak zrobiona jak, jak tamta. Po prostu tylko, że miała, wyciągnięta była z tej donicy takiej, wiecie, takiej szkółkowej i po prostu resztę miała uzupełnioną już mieszanką, tylko że ziemi organicznej z akadamą, ale ziemią organiczną.
I kilka lat też tak sobie rosła w tamtej donicy, zaraz wam pokażę w jakiej. I udało się obniżyć aż o dwa centymetry w dół teraz. Także sporo, odsłonił się ładnie pień, większy się zrobił. I udało się przesadzić ją do, płask- do innej donicy, płastrzej. I zrobiłem tak samo jak tam, akadama z pumeksem, mieszanka. I tutaj zaraz wam zrobię zbliżenie. Także ta sosna wygląda tak. Pięknie wygląda, super. I też to jest z materiału szkółkowego. Kilka lat jest u mnie, może tak dłużej yy, o rok niż ta December Gold, co ostatnio nagrywałem wam filmik. Yy, I tak, zaraz wam powiem parę słów więcej, zrobię wam zbliżenie. Zobaczcie, yy, sosna, sosna rosła w tej donicy. Także jest różnica, prawda? Yy, transfer z takiej donicy do tej i obniżył się pień, także pięknie udało się to wszystko zrobić i sosna ma inny wygląd po prostu. W tej donicy płastrzej i takiej okrągłej fajnie wygląda. Yy, Proszę, spójrzcie jeszcze raz, obrócę, to jest tył tego drzewka, to jest przód. I, no i powiem kilka słów, bo mówiłem to, ale nie nagrało się. Spójrzcie, proszę. Tak ta sosna wygląda i w gwoli wyjaśnienia, w zeszłym sezonie Marcin mnie pytał o to, dlaczego ja nie zadrutowałem tej sosny, bo tak, wyjaśnię wam kilka słów. Ponieważ na tej sośnie nie ma co jej drutować. Ona była lekko zadrutowana i trochę miała wyciętych gałęzi parę, kilka lat temu, jak ze szkółki ją wziąłem. I tak zostawiona. I może tutaj się usunie w przyszłości jakąś gałąź, ale dlatego nie drutuję jej, bo w sumie ona wygląda tak trochę dziko, ładnie. Mnie to się podoba. I tak, po prostu spójrzcie dlaczego. Widzicie, ile tu jest młodych pąków? Widać to. Tutaj, tutaj takie malutkie. Tutaj też o. Tutaj, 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 tu, tutaj. Zaczyna, zaczyna się zagęszczać do środka. Tutaj. Wszędzie jest takich młodziutkich pąków bardzo dużo na gałęziach, tak jak tu. Spójrzcie, tutaj też. Jeden, drugi. Tutaj od spodu też. Tu. Zobaczcie. Tutaj wam pokazywałem. Tutaj spójrzcie. Widać to, prawda? Tutaj też jest pąk. Tutaj też zobaczcie, jak, jak bije, jak biją pąki. Nie wiem, czy to uchwycę, ale postaram się. O, widzicie takie malutkie pąki? Nie wiem, czy się uda ostrość złapać.
I no i to też były malutkie pąki wcześniej. Rok temu, czy tam dwa lata temu. Chyba w zeszłym roku. I zobaczcie, jak sobie podrosły. Tutaj też, spójrzcie. Także pełno, naprawdę, prawie na każdej gałęzi są takie, są takie o, malutkie pąki. Młodziutkie już świeczki. I takich malutkich pączków jest, takich naprawdę malutkich, o tak jak tu pod spodem widać? Widać to. Pod spodem tutaj. Taki malutki pąk. Dużo jest, naprawdę dużo. Tutaj kolejne. Spójrzcie, ile. Tu, tu, tu. Naprawdę jest super. Tutaj też takie malutkie pączki. Widzicie? Tutaj na gałęziach. I właśnie dlatego ja mówię, Marcin, bo pytałeś mnie, właśnie dlatego ja nie drutuję tej sosny. Bo gdybym to zrobił, to te pąki uszkodziłbym. Obu-, one by po prostu odleciały. I ta sosna nie zagęściłaby się. Nie ma sensu, dlatego nie ma sensu jej drutować, dopóki ona się nie pozagęszcza. I wtedy dopiero jak się pozagęszcza, tutaj z tych pąków, to wtedy będzie można ją jeszcze troszeczkę skrócić. I jak już to, te gałązki troszeczkę będą większe, o takie jak te co najmniej, to wtedy można te gałęzie o te zadrutować, bo wtedy będę między tymi gałązkami malutkimi już pąkami ładnie mógł drut sobie po prostu przełożyć. O, spójrzcie ile tutaj też. O. Mm. Widzicie ile takich malutkich pąków? O tu, tu. Naprawdę. I dlatego ja jej nie drutuję. Marcin, mnie kiedyś pytałeś. Dlatego właśnie, żeby nie uszkodzić tych pąków. No to dobrze, to tyle. To tak w ogóle dlaczego nie drutuję jej. Dlatego jej nie drutuję. I, i tak, udało się przesadzić do fajnej misy ceramicznej, po takiej jajowatej, takiej owalnej i niższej. To już jest super postęp. No i dałem jej tą mieszankę. I tutaj jest taki korzeń, widzicie, gruby, on wystaje. To jest tak, o tu go widać. Ten korzeń, jak ze szkółki wziąłem drzewko i on po prostu troszeczkę obniżyłem, to ten korzeń od razu go, był widoczny. Zauważyłem go, że on tutaj wystaje taki gruby. I nic z nim nie robiłem, przesadziłem drzewko do tej, do tej głębszej donicy, do tej. I tak zostawiłem po prostu. Dosypałem mieszanki akadamy z ziemią organiczną, resztę uzupełniłem i tyle. I sobie tak rosła kilka lat dobrych w tamtej donicy, może nawet około czterech lat była. I dopiero teraz, <clears throat> gdy ją przesadziłem do tej mieszanki lepszej, to jak bryła korzeniowa przy następnym przesadzaniu się zrobi lepszej jakości, dużo małych korzonków popuszcza, to dopiero przy następnym przesadzaniu ten korzeń się wytnie, ten gruby. I już będzie o wiele lepszy postęp. Na razie go zostawiłem, nie wycinałem go, no bo wymiana mieszanki. Chociaż tutaj jej zostawiłem, tak jak przy tamtych, taką bryłę nienaruszoną.
No nie nagrało się, no niestety, no. Czasem się tak może wydarzać, no. Technologia zawodzi czasem. No to tak sosna wygląda, super. I chciałem, żebyście znali postępy. Jest w innej donicy i jest zaopiekowana super. Także może jeszcze tą jedną jednak będę przesadzał, jeszcze tą jedną. Wszystkie mugo sobie chciałem przesadzić w tym okresie jednak. To może tamtą jakoś uda się po południu przesadzić, jak nie będzie takiego słońca, bo u mnie są naprawdę duże upały teraz. Naprawdę duże. I jeszcze coś. Udało się tą sosnę teraz przy przesadzaniu obniżyć aż o tyle. Ona była dotąd w glebie. Aż o tyle, to jest spokojnie dwa centymetry. Udało się obniżyć, pięknie to wygląda. Także super. Okej, zaczyna jej tutaj pękać ładnie. I tutaj też jej wyżej zaczyna ładnie pękać kora. No super, no zac- dopiero zaczyna powolutku, powolutku. Cztery, piąty rok ze szkółki. Dopiero zaczyna powoli, powoli nabierać jakiegoś kształtu fajnego, fajnego drzewka bonsai, powoli. I to jest dopiero pierwsze takie poważne przesadzanie, takie, no, no tak, tak można powiedzieć. Także ma, według mnie ma potencjał na fajne bonsai w przyszłości. Chociaż już super wygląda jako bonsai. No to, to tyle. Chciałem, poczułem, żeby, żeby wam nagrać ten filmik i podzielić się tym z wami, no bo, no bo tak poczułem, no bo obiecywałem wam, że jak będę y, tą sosnę przesadzał, no to wam nagram filmik, no i nagrałem, ale niestety y, nie zapisał się ten filmik na sam koniec. czterdzieści trzy minuty się nagrało i na koniec, jak już tutaj kończyłem, basenowałem drzewko, to wyskoczył mi komunikat, że urządzenie się tak nagrzało i mi wyłączyło i nie zapisało. Jednak słońce wygrało z technologią. <laughs> No to dobrze. To tyle. Tym się chciałem z wami podzielić. Sosna zyskała nowy wygląd i będziemy dalej, będę ją dalej prowadził. Zobaczymy. Zobaczymy za kilka lat, jak to będzie fajnie wyglądać. I jak te pąki wszystkie ładnie, bo co tutaj już są zielone, mają malutkie igiełki, ładnie się zagęści, to myślę, że będzie super wyglądać. Wtedy będzie można jakieś tutaj drutowanie i może nawet skracanie, tak jak myślałem sobie o to trochę skrócić tą gałąź. Zobaczymy. I przy następnym przesadzaniu, jak się tego korzenia wytnie grubego, to się troszeczkę przesunie drzewko w tą stronę. Ja tego nie zrobiłem na razie, żeby miała równomiernie w koło do napuszczania korzeni. No to, to super, no. Tyle. Króciutki filmik, sosna przesadzona. Tylko nie, no. Okej. I będę przesadzał jeszcze niedługo na dniach tą ostatnią moją górską, zwykłą górską, bo to jest Orange Sun sosna. Czyli ona, wiecie, to też jest odmiana i jak widzicie też nie ma, nie widać gdzie w ogóle szczepienia. Ładnie jest już wszystko zagojone, zrobione. Nie widać szczepienia, dlatego taką wybrałem, żeby... I ona ma też takie złotawe takie końcówki igieł, nawet latem leciutkie takie końcóweczki, a zimą pokazywałem wam, przepięknie też się wybarwia.
Ale jak się postawi ją na przykład obok tej December Gold, zrobię to, wiecie? Jak będzie zima, y, zrobię taki krótki filmik i postawię dwie te sosny obok siebie, to wtedy widać troszkę różnicę. Y, obydwie się wybarwiają na żółto igły, ale jednak troszeczkę, je, troszeczkę inaczej to wygląda. Ciężko to y, po prostu zauważyć, jak nie ma kontrastu, jak nie stoją dwie obok siebie. No to tyle. Okej. To tak krótko. I wiecie, bo ja sobie pracuję tutaj przy tej tui, to od razu pokażę wam krótko małą aktualizację. Mm. Już zdejmę tą sosnę i, i pokażę wam króciutko. Już przy okazji tej, tego filmiku wyjaśnienia. Bo ja pracowałem sobie przy tym drzewku i tak poczułem, żeby jednak nagrać wam wyjaśnienie. Troszeczkę o tej sośnie. No. Jednak transfer poszedł super. Inny według mnie też ma inny wygląd niż w tej donicy, co była. I tak, bo przy tym to jest aktualizacja tej tui Globosa. Też z materiału szkółkowego. Widzieliście, jakie tam jestem chyba półtora roku temu nawet. Na początku kanału tworzyłem z takiego materiału szkółkowego, co tutaj pełno było jak krzak. Tutaj to było nie wiadomo co, taki gąszcz, taki pełno gałęzi tutaj wy, wy, tak wy, wyrastało. I, I proces tworzenia jest na kanale tej tui, tuja Globosa. I tak, małą aktualizację, tak ta tuja wygląda, ona była lekko, była zadrutowana pierwszy raz, te gałązki były w dół tutaj, o. I po sezonie, no to jeszcze raz się ją zadrutuje. To troszeczkę w dół, ale już troszeczkę się tutaj odznaczają te gałęzie. Ale wiadomo, w sezonie powstawało. Zagęściła się pięknie, bo była tylko malutkich parę gałązek miała, pamiętacie? Jest też filmik, może, może ktoś sobie, jak chce, to sobie ktoś może tam cofnąć. Na kanale jest sporo filmików, możecie sobie tam y, sprawdzić różnicę. I po prostu na razie ja po prostu przy niej pracuję, bo wiecie co będę robił? Będę to smarował gina, y, tym płynem do gin. Także pokażę wam to, spójrzcie, tak to wygląda i zrobię wam aktualizację przy następnej okazji, jak to pięknie zbielało. Co tutaj oberwałem i nawet tutaj tak kawałek oberwałem, żeby tutaj. I to też posmaruję tutaj. Chociaż tu zauważyłem, się zaczyna lekko z jednej strony kalus robić. Lekko zalewać. Tutaj widać. Ale ja tutaj tu w środku posmaruję. I to całe, tego kikuta, na biało, żeby pięknie zbielało. I teraz będę to robił. I jeszcze wiecie, co będę robił? Teraz, jak już się drzewko zakorzeniło, bo było przesadzane, to, to teraz można usunąć tego korzenia. Usunę go tu, obet, wytnę go. Drzewko będzie o wiele fajniej wyglądać. Mam takich kilka korzeni na, przy różnych drzewkach, które dopiero jak się drzewka pozakorzeniały po przesadzaniu, to będę usuwał niektóre. No bo to takie korzenie, to wiecie, trzeba usunąć. To nie ma co. Także usuwam ten korzeń i smaruję to dżinem. To już sobie tak będę na spokojnie to robił.
Także pokażę wam, jak to wygląda, jak będziemy drutować to drzewko, może jesienią, albo no jakoś tak, no. Jak się z... uporam z jałowcami, bo tam jeszcze jałowce na początku września będę robił. Także dziękuję, krótki filmik, no taki, wiecie, gwoli aktualizacji po prostu, bo no nie udało się z tej sosny, po prostu, żeby wam pokazać proces przesadzania, ale znacie mniej więcej, bo zrobiłem tak samo jak z tymi wcześniejszymi sosnami. Tak samo, no tak samo, dokładnie. To dobrze, no, super. Drzewko zaczyna powolutku wyglądać jak bonsai. To dobrze, dziękuję wam za towarzyszenie. Bądźcie błogosławione i błogosławieni. Tomcio. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.